Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Foks, a dzisiaj porozmawiamy sobie o najmniejszej grze FPS na świecie. Miłego oglądania. Aby całkowicie zrozumieć fenomen gry Krieger, musimy cofnąć się do roku 2004, czyli roku premiery naszej gry. A tam trwa właśnie prawdziwa rewolucja w świecie gier komputerowych. Wychodzą wspaniałe tytuły, które nieraz paliły nam pecety, takie jak GTA San Andreas, NFS Underground 2, pierwszy Far Cry czy też Half-Life 2 oraz właśnie Krieger. Jednak wśród tych wszystkich gier to właśnie ostatnia znacznie wyróżniła się od reszty. Chodzi o jej rozmiar, ponieważ zajmuje tylko 98 kilobajtów. Wielu zaczęło się zastanawiać, jak to właściwie twórcom, a dokładnie grupie The Product, udało się upchnąć tyle na tak małej, mówiąc tyle mam na myśli dość dobrą grafikę jak na tamte czasy, 5 różnych rodzajów broni, 4 rodzaje przeciwników, około 15 minut samej gry. Bo około tyle zajęło mi jej ukończenie. No ale jak udało im się to osiągnąć? Jak kiedyś mówili twórcy, gra ta nie zawiera żadnych tekstur czy też modeli postaci. Wszystko jest oparte na dość skomplikowanym kodzie matematycznym, który generuje nam całą grę podczas jej włączania. Swoim wyglądem oraz stylem rozrywki nawiązuje ona do takich gier jak Doom czy też Quake. Jednak porównując ją z Quake'em 2, wychodzi na to, że jest ona od niego ponad 3,5 tysiąca razy mniejsza. Jak widzimy, jest sposób, by stworzyć gry, które nie przygniatają nas swoim rozmiarem rzędu 50 gigabajtów. Swoją drogą ciekawe, jakby wyglądał Wiedźmin 3, gdyby został tak spakowany. Co sądzicie o takim sposobie tworzenia gier? Dajcie znać w komentarzu. A więc to już koniec tego odcinka, ale jak pewnie widzieliście, nie ukazał on się niestety w sobotę ze względu na to, że musiałem zrobić format komputera i zanim ja wszystkie programy i tak dalej ściągnąłem, po prostu zajęło mi to dużo czasu, a wcześniej nie mogłem tego zrobić, gdyż miałem po prostu tak pracowity tydzień, że ojej. No ale w każdym razie to już tyle. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, że nie będzie filmu już tego dnia, w którym go nie będzie, to zapraszam Was, żebyście zostawili tego lajka na Facebooku, to macie wszystkie informacje, postaram się tam wszystko umieszczać. No, a więc to w sumie tyle. Ja się z Wami żegnam, no i cześć.